Cześć, nazywam się Damian Rusiecki i witam Was na kanale Myśl Strategicznie, Działaj Odważnie. To mój nowy kanał na YouTube, a ja właśnie rozpoczynam swoją przygodę z filmami, dlatego nie wszystko dziś jeszcze pójdzie idealnie, ale jestem przekonany, że każdy kolejny odcinek będzie coraz lepszy. Domyślam się, że wielu z moich odbiorców mnie jeszcze nie zna, dlatego na początek kilka słów o mnie. Jestem przedsiębiorcą, menedżerem oraz doradcą strategicznym z ponad dwudziestopięcioletnim doświadczeniem w budowaniu i rozwijaniu firm. W ciągu tych lat zainwestowałem i zbudowałem ponad dwadzieścia przedsiębiorstw. Większość projektów, które zrealizowałem, zakończyła się sukcesem, jednak z perspektywy czasu dziś już wiem, że wszystkie te firmy dotykały wyzwania związane z rozwojem organizacji, które były przyczyną wielu barier wzrostu, a po, le- a po latach lekcją i doświadczeniem, które zdobyłem w trakcie ich rozwijania i którym chętnie będę się z Wami dzielił w kolejnych odcinkach. Od kilku lat jako doradca strategiczny współpracuję z polskimi i zagranicznymi firmami, pomagając im w projektowaniu i wdrażaniu efektywnych strategii. Wspólnie z moim wspólnikiem Zbyszkiem Żukiem, który także posiada ponad dwudziestopięcioletnie doświadczenie w biznesie i przeprowadził ponad trzysta szkoleń, uruchomiliśmy firmę doradczo-szkoleniową Strategy Partners. Strategy Partners skupia zespół najwyższej klasy doradców i ekspertów wyspecjalizowanych w zarządzaniu kluczowymi obszarami każdej firmy, a dzięki ich doświadczeniu posiadamy kompetencje w praktycznie każdej branży. Strategy Partners specjalizuje się w dostarczaniu wysokiej jakości usług doradczych i szkoleniowych, wspierając organizacje w ich rozwoju, a naszą flagową usługą jest skuteczne skalowanie sprzedaży. Na tym kanale skupię się na dzieleniu się wiedzą i doświadczeniem z zakresu przedsiębiorczości, e-commerce, strategii sprzedaży, doradztwa strategicznego, a także na radzeniu sobie z porażkami. Kanał ten jest idealny dla każdego, kto prowadzi biznes lub myśli o jego rozpoczęciu, niezależnie od wieku czy doświadczenia. Znajdziecie tutaj case study, historie sukcesów, ale również przykłady projektów, które mogły pójść lepiej lub powinny zostać całkowicie przemyślane. Zaplanowałem również przeprowadzanie wywiadów z interesującymi ludźmi ze świata biznesu, aby dostarczać Wam inspiracji i praktycznych wskazówek. Zachęcam Was do oglądania, lajkowania, subskrybowania i aktywnego udziału w dyskusjach. Wasze opinie i pytania są dla mnie bardzo ważne, ponieważ razem możemy stworzyć społeczność, która realnie wspiera się w osiąganiu sukcesów biznesowych. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam już wkrótce do oglądania kolejnych odcinków. Do zobaczenia!